Mouse game always starts the same. First we're both down a plate and somehow you go astray. We went from nothing to something. Liking to loving, it was us against the world. And now we just fucking. It's like I loved you so much and now I just hate you. Feeling stupid for all the time that I gave you. I wanted all or nothing for us, ain't no place in between. Might, might be me believing what you say that you never mean. Like it'll last forever, but now forever ain't.
Rozmowy o polskim drzewie możemy uznać za jeden z najbardziej gorących tematów. Wiele razy do tego podchodziliśmy, wiele razy próbowaliśmy stworzyć drzewko. Wszyscy doskonale wiedzą, że mamy z tym pewne trudności, bo dużym problemem jest odnalezienie unikalnych polskich pojazdów, czyli nie tych sowieckich, które były używane w trakcie i po wojnie, albo jakichś podobnych, ale autentycznie polskich. Mamy nadzieję, że graczom się spodoba. Grajcie w nasze gry, bądźcie z nami. Pracujemy dla Was i tylko razem możemy sprawić, że nasza gra będzie coraz lepsza.
Jakie to estetycznie żenujące. Nowsze są lepiej wykończone.